Cześć, ja jestem Łukasz y, i zacznę przygody y, i zacznę nagrywać y, poradniki z Minecraft. Y, a więc w moim pierwszym poradniku pokażę wam, jak zrobić podwójne drzwi. A więc co będzie nam potrzebne? Drzwi metalowe lub drewniane, łopata, dirt, płytki naciskowe, czerwone pochodnie, czerwony proszek i, i to wszystko już. A więc zaczynamy. Obudujemy drzwi w ten sposób jak ja. Można to zrobić na przykład w budynku i kopiemy sobie takie coś. Dwie kratki. Raz, dwa. Tu, tu, tu. Tak. Yy, musi to być dwie kratki w dół. Oj kurde, błąd. O. Kopiemy tak z dwóch stron. Dobra, gdy już wykopaliśmy sobie taki dołek, yy, kopiemy o w tym miejscu takie coś z dwóch stron i kładziemy tak pochodnie. Jak zauważyliście, jedne drzwi się otwierają, a drugie są zamknięte. Patrzcie. Kładzie-, prowadzimy sobie kable. Ok, z, z dwóch stron. I robimy sobie taki mostek. O, i też z dwóch stron. I teraz jak wchodzę na płytki, no to jedne drzwi się zamykają, te co były znaczy otwarte drzwi się zamykają, a te co były zamknięte się otwierają. A więc jak to napra- naprawić? Patrzcie. Rozwalamy sobie tu jedno i kładziemy na przykład dirt, ale to musi być po tej stronie drzwi, które są otwarte i kładziemy to, czerwone pochodnie. I ta pochodnia zgasła i drzwi są zamknięte, patrzcie. I teraz jak wejdę na płytkę naciskową, to się otwierają dwa drzwi. I teraz sobie zakrywamy. Ugh. A więc dobra, sorry za tę przerwę. O.
I tak oto zrobiliśmy nasze podwójne drzwi. Na to płytkę jak się nie rzuci. Dobra, ale pa- więc pamiętajcie, tamtą bramkę stawiamy na drzwiach, które są otwarte. Dzięki. Zapraszam do subskrypcji i komentowania. Narka.